Cześć, witam się serdecznie. Cieszę się, że tutaj jesteś, bo zrobiłeś kolejny mały krok do tego, żeby być coraz bliżej zarabiania na rynkach Forex. To, co dla Ciebie teraz mam, to chciałbym, żebyś poświęcił teraz te kilka minut i wysłuchał uważnie tej mojej krótkiej prezentacji, gdzie powiem Tobie, w jakiej społeczności jestem, dlaczego tutaj jestem i jakie Ty możesz mieć korzyści z tego tytułu. Dodam tylko, że dołączenie do naszej społeczności absolutnie nic Cię nie, nie kosztuje. Jest to bezpłatne, możesz dołączyć w każdej chwili. Tutaj też na tej stronie obok materiału wideo masz link do zarejestrowania się tam jak, jako nowy nasz partner. I cóż, no mam nadzieję, że tak jak ja wykorzystasz też te możliwości i będziesz zarabiać na rynkach Forex. Ok, przejdźmy teraz do tej krótkiej prezentacji, którą mam tutaj u siebie na laptopie i już Ci ją pokazuję. A więc jak zarabiać od zaraz na rynku Forex, nie mając doświadczenia i umiejętności. Grupa społeczność, o której mówię, nazywa się Elite Expert Club. Generalnie pod tą nazwą funkcjonujemy od kilku miesięcy, natomiast możesz nas znać też pod nazwą inwestycje, poważne inwestycje na dobrych warunkach, bezpieczne, zabezpieczone, ale to już są, że tak powiem, produkty dla dużych graczy, dla tych osób, które dysponują większą gotówką zdecydowanie na start, niż ta gotówka, która jest niezbędna do tego, by wystartować na rynkach Forex i tutaj zacząć zarabiać i powiększać swoje zasoby finansowe. Mamy na dzień dzisiejszy dwanaście biur w całym kraju. Jak możemy Tobie pomóc zarabiać na rynku Forex? Pozwól, że na tym się skupię, bo to głównie Cię na dzisiaj interesuje.
Otóż mamy na dzień dzisiejszy pięć takich podstawowych produktów, za pomocą których możesz zarówno się edukować, jak i od razu też zacząć zarabiać. W zależności od tego oczywiście, na jakim jesteś stopniu zaawansowania, czy znasz już trochę rynek Forex, czy próbowałeś swoich sił, czy no nie obce są Tobie jakieś podstawowe pojęcia i poruszanie się po tym rynku. Także każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. I mamy między innymi live trading session, a więc tutaj takie sesje live na żywo z jednym z naszych traderów, analityków, który po prostu na żywym organizmie każdego dnia przeprowadza razem z Tobą właśnie takie sesje tradingowe, gdzie przy Tobie omawia różne warunki rynkowe, zawiera transakcje, mówi dlaczego akurat w tym miejscu, jakie są jego scenariusze na dalszy rozwój wypadków i tak dalej. Więc to jest bardzo przydatne dla osób, które chcą się nauczyć samodzielnie tradować, dlatego że no, nic tak rzeczywiście Tobie nie jest w stanie pomóc, jak podglądanie na żywo osoby, która robi to od wielu lat z ogromnymi sukcesami i tłumaczy Tobie te mechanizmy, którymi się kieruje, tak? Więc jak najbardziej jest to fantastyczna sprawa dla osób, które szczególnie zaczynają z tym rynkiem, nie umieją jeszcze samodzielnie podejmować decyzji, kiedy wejść w pozycję, kiedy wyjść, na co zwracać uwagę, także to na pewno jest godne polecenia. Oczywiście mamy też edukację zaawansowaną, mając już dla tych osób, które, że tak powiem, nie są na samym początku tej drogi, tylko już rzeczywiście <clears throat> mają jakieś swoje doświadczenia. Jest tu cały pakiet szkoleń, które też sprawią, że zdecydowanie będziesz w stanie poprawić swoje wyniki i po prostu lepiej zarządzać i swoim kapitałem, i swoim, swoimi zyskami, pozycjami i po prostu będziesz zarabiał na rynku Forex więcej. I są oczywiście rozwiązania już prowadzące bezpośrednio do zarabiania, mniej czy bardziej skomplikowane dla osób początkujących i już trochę bardziej zaawansowanych. I tu między innymi są to sygnały, które możesz otrzymywać na swoją komórkę, a więc S T E Signal. I są to już też takie rozwiązania automatyczne, które nie wymagają zupełnie Twojej ingerencji, po prostu instalujesz automat na swoim koncie i on wykonuje już samodzielnie transakcje, tak? Zawiera transakcje, otwiera, zamyka i tak dalej. Ty tylko od czasu do czasu możesz zaglądać na swój rachunek brokerski, by zobaczyć, no, jak automat sobie radzi. Oczywiście jeśli chodzi o te rozwiązania już automatyczne, B A T System czy Elite Gainer System, są to już rozwiązania dla osób bardziej zaawansowanych. No i tu już trzeba trochę zaufać i, i oddać tą kontrolę nad swoim rachunkiem brokerskim automatowi.
W związku z tym myślę, że nie jest to też być może dla Ciebie rozwiązanie na sam początek, ale na troszkę późniejszym etapie. Ok, co ja w takim razie Tobie bym polecił, z czego ja również sam korzystam. Osobiście korzystam już od jakiegoś czasu z S T E Signal. I tutaj jest to bardzo fajnie rozwiązane. Otrzymuję po prostu sygnały o konkretnej godzinie każdego dnia rano na swoją komórkę. Wprowadzam te sygnały po prostu samodzielnie, wybrane. Mogę wszystkie, mogę wybrane na swój rachunek brokerski. Tam zawieram samodzielnie transakcje na bazie tych sygnałów. Więc jest to bardzo proste, mam nad tym pełną kontrolę i tak naprawdę, no okej, nie jest to automat, ale zajmuje mi to zaledwie dziesięć piętnaście minut dziennie z rana. Później otrzymuję powiadomienia, jeśli dane pozycje są już zamykane, czy na plusie, czy czasami, jak się zdarza, na minusie, no to okej, wtedy trzeba zwrócić uwagę, bo jeśli jest zalecenie, żeby zamknąć daną pozycję już na minusie, to no, należałoby to zrobić jak najszybciej, żeby ona nie generowała większej straty. Natomiast większość pozycji, jak zobaczysz, jest zamykana rzeczywiście na zysku. Samodzielnie możesz też oczywiście decydować o tym, jaka będzie wysokość Twojego zysku, a jest tak zwany take profit, czy będziesz ustawiał stop lossy, a więc będziesz zabezpieczał te swoje pozycje w jakiś sposób, czy nie. Także tutaj wiele rzeczy zależy od Ciebie, ale jeśli chodzi o same sygnały, są one bardzo wysokiej skuteczności. Zresztą zaraz Ci to zademonstruję. Tu dla przykładu są ostatnie dwa tygodnie. Nagrywam to wideo w czerwcu. Już minęło trochę więcej czasu niż te dwa tygodnie. <clears throat> Te wyniki kilku dni tego trzeciego tygodnia też są, uwierz mi, rewelacyjne. Zresztą miałeś przykład też na fejsie. I prześledźmy sobie, tak, jak to wyglądało w ostatnich dwóch tygodniach. Tutaj mamy pierwszy czerwiec, tak, po lewo dwieście trzydzieści siedem przecinek dziewięć pipsa. Następny dzień, drugi czerwiec, mamy tu podsumowanie trzysta dziesięć przecinek osiem pipsa. Trzeci czerwiec sześćset jeden przecinek cztery pipsa. Te wszystkie wyniki są podawane w pipsach, nie w dolarach czy w jakiejś innej walucie, w której możesz mieć konto, <clears throat> dlatego że jest to najbardziej takie przejrzyste, tak? Bo widzisz po prostu wynik pipsowy i teraz jeśli grasz jedną wysokością pozycji, bardzo łatwo jest wyliczyć na tej podstawie Twój potencjalny zarobek. Zresztą o tym na koniec sobie też chwilę powiemy. Lećmy dalej. Mamy tutaj trzeci czerwiec, przechodzimy do czwartego. czwartego czerwca dzień się zakończył dwieście piętnaście i osiem pipsa. Piątego siedemset siedem pips. Ósmy, sześćset czterdzieści dziewięć pips. Dziewiąty, dwieście dwadzieścia. Dziesiąty, dwieście dziesięć. Jak widzisz, są również pozycje stratne. To nie jest tak, że, że tutaj y, traderzy, analitycy z Elite Expert Club, że oni no zawsze stuprocentowo trafiają. Nie, oczywiście oni starają się jak najlepiej przygotować te swoje analizy, natomiast rynek czasami bywa nieobliczalny, tak? Nie wszystko da się przewidzieć i pewne scenariusze no, też się potrafią nie zrealizować i wtedy oczywiście też są pozycje stratne. Natomiast jak widzisz, tych pozycji stratnych jest naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Większość kończy się po prostu osiąganiem take profit i osiągnięciem zysku. Jedźmy dalej. jedenastego czerwiec, a tutaj się nie zmieściło po długości, mamy czterysta trzynaście pips, też jakieś były dwie pozycje stratne. I dwunastego czerwiec, zakończenie tygodnia, piątek, dwieście dziewięć pips. Jak to wygląda w podsumowaniu? Pierwszy tydzień, od pierwszego do piątego czerwca, dwa tysiące siedemdziesiąt pipsów zysku. Drugi tydzień, od ósmego do dwunastego, tysiąc siedemset jeden pipsów zysku. A więc łącznie mamy tutaj trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden pipsów w dwa tygodnie. Zaledwie w dwa tygodnie, pół miesiąca, prawie już cztery tysiące pipsów na zysku. Co to dla Ciebie oznacza? Jeśli masz stosunkowo nieduży kapitał, którym grasz u brokera i grasz pozycjami zero przecinek zero jeden lota, zarobiłbyś w takiej sytuacji w te dwa tygodnie trzysta siedemdziesiąt siedem dolarów. Razy mniej więcej cztery złote, około tysiąc pięćset złotych. Dwa tygodnie, więc w miesiąc około trzech tysięcy złotych jesteś w stanie zarobić na takich sygnałach. Przy małym kapitale, przy graniu tylko pozycją zero przecinek zero jeden lota. Jeśli masz nieco większy kapitał, możesz sobie pozwolić na pozycję zero przecinek jedna dziesiąta lota, zarobiłbyś trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden dolarów. Razy cztery, około piętnastu tysięcy złotych na sygnałach. piętnaście minut dziennie. To jest potęga, wyobrażasz to sobie? I teraz mając już naprawdę pokaźny kapitał, którym mógłbyś ewentualnie tutaj zarządzać na Forexie, zarobiłbyś w takiej sytuacji trzydzieści siedem tysięcy siedemset dziesięć dolarów. Około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Dwa tygodnie, więc cztery tygodnie, około trzystu tysięcy złotych.
Czy ty widzisz ten potencjał tego rynku? Co to dla ciebie oznacza? Jak twoje życie może się zmienić, jeśli nawet dzisiaj zaczniesz z niewielkim kapitałem, około pięciuset dolarów na koncie brokerskim, zaczniesz grać pozycją zero przecinek zero jeden lota, zaczniesz zarabiać około trzech tysięcy miesięcznie dodatkowo właśnie tutaj z Forex. Część tych pieniędzy będziesz przeznaczał, żeby powiększyć swój kapitał brokerski, żeby móc grać za chwilę pozycją zero przecinek zero dwa lota. Co to oznacza? Stuprocentową podwyżkę. Zamiast trzech tysięcy sześć tysięcy złotych miesięcznie. Później zaczniesz grać zero trzy, zero cztery, zero pięć lota i to niesamowicie zacznie budować Twoją przyszłość finansową. Czy można stracić? Jasne, że tak. To jest rynek finansowy. Musisz mieć tego świadomość, że to no, są wyniki spektakularne. Też zdarzają się oczywiście jakieś pozycje stratne, też zdarzają się sytuacje, gdzie Twój kapitał poleci gdzieś w dół, ale tutaj uczymy też, jak możesz się zabezpieczyć przed takimi spadkami, jak możesz zabezpieczyć swój kapitał, żeby jego nie stracić, a żeby rzeczywiście cały czas, mimo różnych też fluktuacji, spadków i, i potknięć tutaj też, różnych nieprzewidzianych sytuacji, które się na rynku wydarzą, żebyś mógł ten swój kapitał chronić i żeby cały czas ten twój kapitał wzrastał. I temu też służy między innymi edukacja, którą prowadzimy w naszej społeczności, w naszej grupie. Więc cóż, zachęcam Cię do tego, żebyś do nas dołączył. Dołączenie do nas, rejestracja w naszej społeczności Elite Expert Club jest absolutnie całkowicie bezpłatna, więc dołącz, zobacz to wszystko od środka, wybierz dla siebie najlepsze produkty, zacznij się razem z nami uczyć. Będziesz miał możliwość również dołączenia do takiej bezpłatnej grupy sygnałowej. I cóż, jeśli myślisz, że jest to coś dla Ciebie, to myślę, że po prostu nie warto czekać. Daj sobie szansę, zrób pierwszy krok i widzimy się już w Elite Expert Club. Obok tego nagrania wideo masz możliwość kliknąć w przycisk, przejść do rejestracji. Tam po prostu załóż swoje konto w Elite Expert Club i możesz się tylko przyglądać, a możesz też wystartować, korzystając z któregoś z produktów, które Tobie pokazałem. Życzę miłego dnia, fantastycznych wyborów i świetnych wyników z Elite Expert Club. Cześć!